Cześć, nazywam się Tomasz Bajer, miło mi Was powitać w 40. odcinku benchmarkTV. Usłyszycie m.in. o AMD nie nadąża z produkcją procesorów Thuban, laptop HP Envy 17 w stylistyce Apple, bezdotykowa nawigacja samochodowa oraz długopis ze skanerem i procesorem 200 MHz. Zapraszam. Facebook, seksownie i niebezpiecznie. Pisaliśmy już o tym, jak internetowi oszuści łowią nieświadomych użytkowników Twittera na darmowe iPhony 4G. Tym razem usłyszycie o kolejnym podstępie na popularnym serwisie społecznościowym. Na stronach Facebooka pojawiły się odnośniki do najseksowniejszego wideo w historii. Wiadomości towarzyszy obraz, który wydaje się być miniaturą filmu przedstawiającego kobietę ubraną w skąpą spódniczkę podczas wspinania się na drabinę. Klikając na miniaturę filmu nie nastąpi odtwarzanie. Zamiast tego aplikacja Facebook wyświetli komunikat o braku odpowiedniego software'u niezbędnego do uruchomienia wideo. To sztuczka, która ma na celu nakłonić użytkownika do zainstalowania na swoim komputerze oprogramowania adware. Nowe sześciordzeniowe procesory Phenom 2 X6, nazwane kodowo Thuban, osiągnęły tak duży sukces, że koncern AMD nie nadąża z ich produkcją. Zamówień jest tyle, że wszystkie zapasy już zostały wyczerpane. Po premierze wiele osób wróżyło ich słabą sprzedaż, jednak procesory cieszą się ogromną popularnością zarówno w środowiskach graczy, entuzjastów, profesjonalistów i zagorzałych fanów. Phenom 2 X6 ma niską cenę. W porównaniu do sześciordzeniowych procesorów Intela jest czterokrotnie tańszy. Mimo tego, że produkcja procesorów Thuban w fabrykach ma status priorytetowy, to ich pełna dostępność szacowana jest dopiero na koniec czerwca. HP zaprezentowało odświeżoną serię notebooków dla osób poszukujących stylowej elektroniki i najwyższej jakości. Dolna część obudowy notebooków HP z serii Envy została wykonana ze stopu magnezu, aby zredukować wagę oraz zmniejszyć jego rozmiary. Ponadto cała obudowa komputera jest wykonana z obrabianego laserem aluminium, zwiększając tym samym wytrzymałość oraz trwałość urządzenia. Komputery mają optyczny napęd szczelinowy slot-in, kamerę internetową HP HD z funkcją Low Light oraz podświetlaną klawiaturę. Acer też stawia na jakość, elegancki Ethos. Producent przedstawił linię notebooków Aspire Ethos. Ma ona urzec najbardziej wymagających użytkowników poszukujących wysokiej jakości. Laptopa zaprojektowano w duchu minimalizmu, mniej znaczy więcej. Ma to świadczyć o funkcjonalności pozbawionej zbędnych elementów. Tylko elegancki kontrast pomiędzy czernią a srebrem i kilka dyskretnych ikon. W laptopach zastosowano karty graficzne z serii ATI Radeon Mobility 5000 oraz wyświetlacze HD o przekątnej od 15,6 cala oraz Full HD 18,4 cala. Ekrany są oczywiście podświetlane diodami LED.
Smartfon HTC dla maniaków e-społeczności. HTC przedstawił smartfon Wildfire bazujący na systemie Google Android, który jako nieliczny ma oferować pełną integrację ze światem internetowych społeczności. Za sprawą aplikacji HTC Friend Stream, która zbiera i wyświetla zawartość serwisów społecznościowych takich jak Facebook, Twitter czy Flickr, użytkownika nie ominie żadna informacja. Każdy kontakt w książce adresowej HTC Wildfire zawiera historię komunikacji z daną osobą, w tym daty rozmów, najnowsze wiadomości tekstowe, e-maile i wpisy z serwisów. Gdy zadzwoni osoba znajoma, telefon wyświetli jej zdjęcie umieszczone na Facebooku wraz ze statusem i informacją, np. na temat zbliżających się urodzin. Navigon stworzył nawigację samochodową, w której dzięki czujnikowi zbliżeniowemu kierowca może sterować urządzeniem niemal bez konieczności dotykania ekranu. Czujnik zbliżeniowy jest zainstalowany w obudowie urządzenia i reaguje tylko wtedy, gdy ruch ręką jest wykonywany intencjonalnie w odległości kilku centymetrów od nawigacji. Kiedy ręka kierowcy zbliży się do urządzenia, wyświetli się automatycznie menu ulubionych celów specjalnych. Delikatne dotknięcie ekranu albo obudowy automatycznie aktywuje funkcję sterowania głosem, która umożliwia obsługę głównych funkcji urządzenia za pomocą komend głosowych. DocuPen X10 wyposażono m.in. w interfejs Bluetooth do przesyłania danych między skanerem, smartfonem lub laptopem. James Bond i Q wymiękają. Wbudowana pamięć skanera została rozszerzona do 64 MB, pozwalając na zapis większej liczby zeskanowanych obrazów. Funkcje wyświetlane są na ekranie OLED, a użytkownik ma możliwość wyboru ustawień w opcjach. Tryb kolorowy lub monochromatyczny, poziom kompresji, a także rozdzielczość. Wraz ze skanerem dostarczane jest oprogramowanie do porządkowania obrazów, które integruje się m.in. z programami Outlook, Word i Excel. Uwaga, długopis nie ma funkcji pisania. Grasz na swojej komórce? Firma Gameloft, która jest wiodącym producentem gier na telefony komórkowe, postanowiła podsumować minioną dekadę. W krótkim filmiku studio przypomina, jak na przestrzeni dziejów zmieniały się przygotowywane przez nich produkcje z kilku najbardziej uznanych serii. Jest tam m.in. Prince of Persia, Real Football, a także Asphalt. Trzeba przyznać, że rozwój technologii i jego przyspieszenie w ostatnich kilku latach robią wrażenie. Pierwszy trailer z odmienioną Larą Croft. Najnowsza wersja przygód Lary Croft zaoferuje nam zupełnie inny rodzaj rozgrywki niż ten, do którego przyzwyczailiśmy się już przy okazji poprzednich produkcji. Lara Croft and the Guardian of Light będzie połączeniem zręcznościówki z grą logiczną. Twórcy kładą główny nacisk na kooperację, a więc poza panią archeolog w grze wystąpi także Totek, który jest włócznikiem z plemienia Majów. Gra pojawi się już latem tego roku. Została zapowiedziana na PC oraz konsole Xbox 360 i PlayStation 3. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Więcej informacji uzyskacie na stronie.